Serce Twe, Jezu, miłością goreje, serce Twe w ogniu miłości topnieje, a nasze serca zimne jak lód, czyż próżny dla nich Twej męki trud? A nasze serca zimne jak lód, czyż próżny dla nich Twej męki trud? Kiedyż, o kiedyż, słodki mój Panie, poznamy serca Twego kochanie. Kiedyż Twa miłość rozpali nas. O dobry Jezu, czas to już czas. Kiedyż Twa miłość rozpali nas. O dobry Jezu, czas to już czas. Serce Twe zewsząd bólem ściśnione i ostrą włócznią w boku godzone, a nasze serca rzucone w świat, rozkoszy kwiat, a nasze serca rzucone w świat chciałyby zrywać rozkoszy kwiat.
Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Słowa Ewangelii według świętego Mateusza.
Chwała Tobie,
Chwała Tobie, Panie.
Jezus wziął z sobą Piotra, Jakuba oraz brata jego Jana i zaprowadził ich na górę wysoką osobno. Tam się przemienił wobec nich. Twarz jego zajaśniała jak słońce, odzienie zaś stało się białe jak światło. Oto ukazali się im Mojżesz i Eliasz rozmawiający z nim. Wtedy Piotr rzekł do Jezusa: Panie, dobrze, że tu jesteśmy. Jeśli chcesz, postawię tu trzy namioty. Jeden dla ciebie, jeden dla Mojżesza, jeden dla Eliasza. Gdy on jeszcze mówił o to, obłok świetlany osłonił ich, a z obłoku odezwał się głos: To jest mój Syn umiłowany, w którym mam upodobanie, jego słuchajcie. Uczniowie słysząc to upadli na twarz i bardzo się zlękli. A Jezus zbliżył się do nich, dotknął ich i rzekł: Wstańcie, nie lękajcie się. Gdy podnieśli oczy, nikogo nie widzieli, tylko samego Jezusa. Gdy schodzili z góry, Jezus przykazał im mówiąc: Nie opowiadajcie nikomu o tym widzeniu, aż Syn Człowieczy zmartwychwstanie. Oto słowo Pańskie.
Chwała Tobie, Chryste.
Chwała Tobie, Chryste.
Dzisiejsza liturgia słowa zaprasza nas, byśmy w okresie Wielkiego Postu postanowili wyjść. I takie wyjścia są trzy. Nawet jest jeden, który na wyjście nie jest gotowy. Pierwszy, który wychodzi, to Abraham. Drugi, który ma wyjść, by głosić Słowo Boże, to przyjaciel świętego Pawła Apostoła Tymoteusz. Trzecim, który wychodzi, wręcz pozostawia swoje ziemskie życie, to Jezus Chrystus. A ten, który nie jest gotowy, żeby wyjść w tym momencie, to Szymon Piotr. Jeżeli chodzi o wyjście Abrahama, miało ono dokonać się w oparciu o to, że wyjdzie on ze swojej ziemi rodzinnej, z domu swego ojca, do kraju, który zostanie mu ukazany przez Pana Boga. W czasie Wielkiego Postu jest to dla nas wezwanie do porzucenia tego, do czego jesteśmy bardzo przywiązani. Mianowicie, jeżeli chodzi o wyjście z ziemi rodzinnej, z domu ojców do wskazanego kraju, to polega to na pozostawieniu swojego dotychczasowego życia oraz pokazaniu tego, że ufam Bogu. Zwróćmy uwagę na to, że Abraham wychodzi, a nawet nie wie gdzie. Nawet nie wie, jak długa będzie ta podróż. Słyszy bowiem, pójdziesz do kraju, który ci okażę. Pierwsze co? Pozostawić swoje życie. Drugie, zaufać Bogu. Jeżeli chodzi o Abrahama, otrzymał on także wielką obietnicę, która Spełniła się, ale nie od razu. Czyli kolejne wskazanie na Wielki Post to cierpliwość. Abraham słyszy takie słowa: uczynię z ciebie wielki naród. Te słowa są dla niego chwilą próby. On wychodząc ciągle jeszcze patrzy na swoją żonę i na siebie jako na rodziców, którzy nie doczekali się dziecka, bowiem jeżeli chodzi o Abrahama, miał potomstwo ze swoją służebnicą, ale nie ze swoją żoną Saraj. Dlatego słysząc, że będzie wielkim narodem, ma prawo wątpić, ale wykazuje się zaufaniem. Dalej Abraham słyszy, że będzie z niego uczyniony wielki naród, że Pan Bóg będzie mu błogosławił. Gdy Abraham za jakiś czas dojdzie na teren ziemi obiecanej, która będzie jego celem, to gdy przyjdzie na miejsce, to wcale te miejsce nie będzie błogosławione. Na tym miejscu zapanuje susza do tego stopnia, że Abraham będzie musiał opuścić teren ziemi obiecanej. To błogosławieństwo nie będzie czymś natychmiastowym. Dalej Abraham słyszy: rozsławię Twoje imię. Imię człowieka może być sławne w jego domu, gdzie ojciec obdarza szacunkiem swoje dzieci, syna, córkę. Tak samo nasze imię może być sławne z perspektywy tego, gdzie się narodziliśmy. Bardzo często przy okazji Bożego Narodzenia mówię całe szczęście, że nie wiemy tak naprawdę, kiedy narodził się Jezus, a data Bożego Narodzenia jest umowna. Dlaczego? Bo Izraelici w ogóle nie przywiązywali wagi do tego, czym była data narodzin. Daty narodzin były jedynie ważne na dworach królewskich, gdzie byli kronikarze zapisujący poszczególne dni i okresy panowania następujących po sobie władców. Gdybyśmy znali datę narodzin Jezusa, to mielibyśmy problem. Bo wtedy moglibyśmy przypuszczać, że ktoś tą datę po prostu zmyślił. A tak mniej więcej jest to data umowna. Mniej więcej przypuszczamy, kiedy Jezus Chrystus mógł się narodzić. Dalej, jeżeli chodzi o Abrahama, słyszy on o tym, że będzie błogosławił Bóg tym, którzy jemu błogosławić będą, którzy będą mu szczególnie bliscy. Chodzi tutaj o jego żonę. I znowu jest to chwila próby dla Abrahama, bowiem widzi ją jako kobietę, która nie ma takiej możliwości, żeby zostać matką. Dalej, jeżeli chodzi o kwestię błogosławieństwa, że Bóg będzie błogosławił ludziom, którzy będą błogosławić Abrahama, pokazuje to, że miejsca, do których wejdzie Abraham, dostąpią szczęścia. To zapowiedź dla nas, że miejsca, do których my jesteśmy posyłani, dostępują w pewien sposób szczęścia, Bożego błogosławieństwa. Mało tego, błogosławić to znaczy obdarzać życiem. Pan Bóg błogosławił ludzi, przez nich ziemię, obdarzał życiem jeden i drugi poziom. Jeżeli coś było przeklęte, nie było przeklęte przez Boga. I tutaj warto odwołać się do sytuacji z wężem z Księgi Rodzaju, do którego Bóg przychodzi i nie mówi, będziesz przeklęty, ale zobacz, przez to, co zrobiłeś, stałeś się przeklęty. Grzech sprawił, że odciąłeś się od dawcy życia.
Czyli od samego Boga. To jest też sugestia, która odnosi się w pewien sposób do tych sfer, wartości, które nam Boga zastępują. Mamy życie odnajdywać w Bogu. Jeżeli szukamy Go gdzie indziej, to życia tam nie znajdziemy. To wyjście Abrahama. To, co chcę zaznaczyć w ramach podsumowania tego pierwszego punktu, to kwestia tego, że Abraham wyszedł, zostawił ojca, zostawił swoją ziemię, zostawił swój dom, zabrał jakiś tam dobytek, ale nie miał nic. To jest bardzo ważne. Co miał? Jedynie obietnicę Boga. Uczynię z ciebie wielki naród, będę ci błogosławił, rozsławię twoje imię, staniesz się błogosławieństwem. Miał tylko te słowa. To obietnica Boga stanowiła dla niego teraz fundament bezpieczeństwa. Nie jego dom, do którego mógł wrócić, nie jego ojciec, dzięki któremu zdobyłby sławę. Tak samo nie jego potomstwo, na które ciągle, ciągle oczekiwał. Nie miał nic. Opierał się tylko na obietnicy Boga. Drugi punkt, bardzo krótki, odnosi się do Tymoteusza. Jest on zaproszony przez świętego Pawła Apostoła, żeby wyjść, to jest temat tej homilii, i głosić Słowo Boże. Jednocześnie zwróćmy uwagę na to, że żeby głoszenie Słowa Bożego miało sens, wiąże się z poświęceniem. Nie chodzi o to, że od razu mamy umierać. Nie chodzi o to, że mamy zastąpić Jezusa. To On oddaje życie. Ale dzisiaj chodzi o to, żeby ludzie przyjęli nas jako chrześcijan i nasze głoszenie dobrej nowiny, to musi się to wiązać z poświęceniem. Ludzie, kiedy zobaczą, że my angażujemy całe swoje życie i siłę w głoszenie dobrej nowiny, to wtedy mamy sytuację, która jest opisana w Piśmie Świętym. Ziarno wrzucone w ziemię, jeżeli nie obumrze, pozostanie samo, ale jeżeli obumrze, wydaje plon nawet stokrotny. To jest właśnie to. Głoszenie Słowa Bożego połączone z naszym poświęceniem. Ostatni element tej homilii, być może niestety, ale nie najkrótszy, ale związany z przemienieniem Chrystusa, Jego wyjściem, ale również z tym, że do tego wyjścia nie jest zdolny na tym etapie jeszcze Szymon Piotr. Będzie zdolny po zmartwychwstaniu Chrystusa. Sytuacja odnosi się do góry przemienienia. Nie wiemy, czy był to Tabor, być może Hermon. Jeżeli chodzi o górę Tabor, miała 584 metry wysokości. Dość wysoka jak na tamten region. Jeżeli chodzi o to, co się wydarzyło, Jezus Chrystus zaprasza do udziału w tym wydarzeniu trzech apostołów, którzy przez to czują się w jakiś sposób wyróżnieni. I teraz tak, Jezus Chrystus postanawia za sprawą Boga Ojca przemienić się wobec nich. To, co zauważa ewangelista Mateusz, to fakt, że zmieniła się twarz Chrystusa. Jego twarz zajaśniała jak słońce. Żeby zrozumieć te przesłanie, musimy sobie wyobrazić, przypomnieć, jak wyglądają nasze dowody osobiste. Są tam nasze dane, jest tam nasz podpis, bardzo ważny, żeby uwierzytelnić samego siebie, ale także jest nasze zdjęcie. Jeżeli ewangelista Mateusz mówi, że twarz Jezusa zmieniła się, to tak jak gdyby ktoś podmienił nasze zdjęcia na dowodzie.
Jeżeli twarz Jezusa zmieniła się, to znaczy, że teraz zmieniła się Jego tożsamość. Widzą Go nie jako człowieka, ale widzą Go już teraz jako Boga. Jezusowi Chrystusowi towarzyszą dwie bardzo ważne postacie. Mojżesz, który jest symbolem prawa, pierwszych ksiąg Pisma Świętego niezwykle ważnych dla Izraelitów, oraz Eliasz, który reprezentuje proroków. Ewangelista Mateusz, pisząc tą wersję Ewangelii do Izraelitów, w ten sposób przekonuje ich, że Jezus ma poparcie w Mojżeszu. Dla nich jest to bardzo ważne. Że jednocześnie ma poparcie w Eliaszu, który jest uważany za największego z proroków. Kiedy Mateusz to pisze, to Izraelici odbierają to, aha, jeden i drugi potwierdza Jezusa, więc może warto zacząć wierzyć Jego słowom. Jeżeli chodzi o Mojżesza i Eliasza, to to, co łączy ich z Jezusem, to pustynia. Mojżesz spotkał Boga wtedy, kiedy był na pustyni i zobaczył krzew, który płonie, ale nie spala się. Jeżeli chodzi o Eliasza, początek jego misji i powołania również zaczyna się od pustyni. Mojżesz jest tym, który przez pustynię prowadzi naród wybrany. Jaki pojawia się hasło? Wyjście. To jest temat tej homilii. Wyjście z Egiptu i zmierzanie do ziemi obiecanej. Jeżeli chodzi o Eliasza, on z pustyni poszedł upomnieć króla, że przez jego rządy naród wybrany sprzeniewierzył się. I teraz tak, jeżeli chodzi o obecność Mojżesza, to dla nas jest to takie przesłanie, że jeżeli Mojżesz jest wzorem prawa, to my mamy z tego prawa wyciągnąć przykazanie Boga, miłości bliźniego i siebie samego. Będziesz miłował Pana Boga swego całym swoim sercem, duszą, umysłem, a bliźniego swego jak siebie samego. Jeżeli chodzi o Eliasza, to ważny jest płomień, płomienie, w których on został zabrany do nieba. Izraelici w ogóle mieli takie przekonanie, słysząc, że Eliasz został zabrany do nieba na ognistym rydwanie, że kiedyś wróci. Jeżeli chodzi o ten ogień, który towarzyszy Eliaszowi, to jest to ogień oczyszczenia. Kolejna sugestia dla naszego przeżywania Wielkiego Postu. Ogień oczyszczenia dlatego, że Eliasz sprowokował konfrontację między nim a pogańskimi prorokami. Oczyścił naród wybrany z kultu bożków. Co to jest? Wszystko to, co nam zastępuje modlitwę, mszę, czytanie Pisma Świętego, jakieś nasze praktyki związane z Bogiem, z wiarą, które nam to właśnie zastępują. Stąd ten ogień Eliasza, ta kwestia oczyszczenia. Tak jak powiedziałem, te dwie postaci łączą się z Chrystusem. On też zanim podjął misję nauczania, najpierw pościł na pustyni. Eliasz zanim wyszedł na pustynię z Egiptu, najpierw spotkał Boga w krzewie, który płonął i się nie spalał. Podobnie Eliasz, który usłyszał wezwanie do swojej misji właśnie na pustyni.
Być może jeden i drugi, Mojżesz i Eliasz, także utwierdzają Chrystusa w słuszności tego, że powinien wyjść. Wyjście Chrystusa polega na pozostawieniu swego ziemskiego życia. Zupełnie porzuca te ziemskie życie na rzecz życia wiecznego, które objawia teraz Jezus Chrystus swoim apostołom. Cały zamysł w ogóle tej liturgii słowa ma prowadzić apostołów w takim mniej więcej schemacie, że jest Szymon Piotr, który zapytany przez Jezusa, za kogo wy mnie uważacie, odpowiada, ty jesteś Mesjasz. Tylko że Piotr jeszcze nie jest w stanie wyjść. Czemu? Bo dla Piotra i dla wielu przedstawicieli narodu wybranego bycie Jezusa, występowanie Jezusa jako Mesjasza polega na tym, że okej, Jezus jak dokonuje cuda, to teraz swoją mocą generalnie pokona Cesarstwo Rzymskie. Znowu będziemy wolni. Jezus mówi, owszem, zwyciężę, ale nikogo nie pokonując. Moim zwycięstwem będzie moje poświęcenie życia. To jest właśnie to. Wielki Post zaprasza nas nie do tego, żeby walczyć, ale żeby ofiarować siebie, żeby nasze poświęcenie miało wtedy tą wielką, wielką wartość. Słyszymy o tym, że Szymon Piotr jest na tyle szczęśliwy z całej tej sytuacji, że proponuje, że wybuduje tam trzy namioty. Dla Jezusa, dla Mojżesza, dla Eliasza. Szymon Piotr ma w swojej głowie te przekonanie, o którym sam chciał, żeby uwzględnił je w swojej Ewangelii Marek Ewangelista. Mianowicie, Jezus zapowiedział już apostołom swoją mękę. Szymon Piotr powiedział, o nie, Panie, nigdy nie przyjdzie to na ciebie. Tak mu powiedział. Na co Jezus odpowiedział, zejdź mi z oczu, szatanie. Inaczej, zejdź mi z oczu, bo jesteś wobec mnie przeciwnikiem. Nie pozwalasz mi spełniać woli Bożej. I teraz tak, kiedy Szymon Piotr widzi Jezusa, czuje się jak w niebie, ewidentnie ma przekonanie, że jest to niebo, chce budować namioty, bo wierzy w to, że da radę zatrzymać tą chwilę, że Jezus nie będzie musiał umierać. To pokazuje, że Szymon Piotr jeszcze nie jest gotowy do poświęcenia. To jest właśnie to, co dzisiaj chce nam pokazać Mateusz Ewangelista. On chciał budować namioty, był przekonany, zatrzymiemy tą chwilę. Jezus nie będzie musiał umierać. Taki był jego zamysł. On nadal nie był gotowy na to, co ma nadejść. Na wyjście Jezusa, czyli pozostawienie swego ziemskiego życia. Sama kwestia namiotów kojarzy się Izraelitom z świętem namiotów. To było tak, jak trochę u nas na jesieni takie coś jest, ale zapomniałem, jak się to w Polsce nazywa. Generalnie jest to dziękczynienie za zbiory. Nie pamiętam, jak się to nazywa w Polsce u nas. Generalnie Izraelici jesienią gromadzili się, <laughs> niektórzy wiedzą, się śmieją. Gromadzili się, żeby dziękować Panu Bogu za żniwa, za zbiory, które mogli uzbierać i wyprowadzali się ze swoich domów, budowali namioty z gałęzi i w nich mieszkali. Niesamowity zamysł razem z tym przekonaniem wędrował. Taki, że było to ich przekonanie, że nadejdzie znowu ten czas, kiedy Pan Bóg zamieszka razem z nami.
I to, na czym chcę zakończyć tą homilię, bo nie może trwać nieskończoność, zwłaszcza że nie pamiętam, jak się nazywa dziękczynienie zna żniwa. Jak? O, dożynki. Dożynki, tak, chodziło mi o dożynki. Czyli dla nich te święto namiotów było coś jak nasze dożynki. Podsumowując tą homilię, cały zamysł Jezusa jest taki, że zaprowadzając apostołów na górę, jest to zapowiedź Golgoty. Jezus modli się, przemienia się Jego twarz, zmienia się Jego życie. Tak samo będzie się modlił już za niedługo właśnie na Golgocie, kiedy będzie miał wyjść, to znaczy pozostawić swoje całe doczesne życie. Amen.